Siemka, jest to poradnik do drugiego już wyzwania na przedmieściu o nazwie Zakłóć Spokój na Osiedlu. Ja mam to tutaj po angielsku w niewyjaśnionych okolicznościach, ale standardowo zobaczymy się już w próbie. Dobra, dojechałem już do próby. Chyba tego nie będzie słychać. A, ogólnie to są te drzwi. Jest to już e, wrzucone z rozwiązaniem tego. E, no i co? Generator mamy z fabryki. Tak jest też na fabryce. Trzeba go odpalić i on też się e, wyłącza po chwili. W jakimś czasie. No i co? I mamy tutaj pik, tref, królik. I trzeba je sobie e, popatrzeć tutaj z boku, który to jest. I pik będzie tutaj. Dawaj, dawaj mi tutaj ustawię to szybciej. Pik, trefl i królik. Więc chyba... Dobra, jest. I też tutaj muszę się skupić na plakatach, które... O, jest pierwszy. Bardzo fajnie, bardzo. I żeby y, zobaczyć te symbole, to jest dopiero jazda. Trzeba tam iść. To jest e, niezłe kino. Królik, tref i księżyc. I ale mam tutaj git fajne, że mamy o kabelki. E, to był królik, to jest królik. Królik. Błagam, żeby to był trefl. Tak? Trefl? Tak, trefl i księżyc. Błagam. Bądź tutaj. O, jest. Nie? Łatwo. Królik, trefl i księżyc. Czyli księżyc może być tutaj, ale może być też i tam po drugiej stronie, tak o. Nie wiem, czy zdążę dobrze, czy mi się nie wyłączy. Niestety to nie jest to. I tutaj Franco wyszedł. Dobra. Księżyc. Pójdę najpierw tu zobaczyć. Czy to będzie to? Nie.
O, żeby mnie teraz tutaj nie przyczaił. Dobra. Okej, nie przejdę tędy. Czyli muszę sobie... Chwila, jest tutaj? Aha. Fajnie, fajnie. Księżyc. Czy to ty? Księżyc jest. Bardzo fajnie, że mi się to tutaj trafiło. Sobie mogę stąd wyjść i polecieć do kolejnego. Ale na plakatach się muszę też skupić. Bo niestety mam tylko jeden plakat. O, dokument, dokumenty. A tutaj, żeby odgadnąć tutaj kolejne. Aha! To jest też niezła zabawa. Żeby odgadnąć tutaj te kody, czy te symbole, to trzeba iść na sam początek, gdzie wychodzimy na kampanii frekwencyjnej. Trzeba pójść tutaj aż i zobaczyć, jakie to są symbole. Ojej, jakie to jest śmieszne. Też e, nie chcę mi się tego komentować. Królik, księżyc i serce. Nie odpaliłem nawet. Dobra, to sobie pójdę tam. Królik, trefl i serce. O, jest. Dawaj to. Królik, trefl i serce. A tutaj mam dwa kabelki, fajnie. O, trefla mam. Oznaczę sobie go. I teraz... No nie, niestety. Za późno zauważyłem, fajnie. Ej, ej. Jest. Ale mi jest potrzebny, niestety, ale królik. I muszę teraz iść do tamtego, teraz tamtego odpalić. No i tak to tutaj bywa.
Królik, trefl i serce. Dobra, jaki tu mam symbol? Nie ten. Czyli będzie w szkole. O, jest. Plakat kolejny. Wow, czy to jest tutaj? Jest. Królik. Dobra. I ogólnie rozwiązanie tej zagadki jest... O, tutaj. Eee, trefl. O, jak ja nie robię tych map z tym porankiem. Jezu. Chęcią bym je wszystkie usunął. A to też jest moja wina, bo... E... Mhm. Czyli źle. Fajnie, fajnie. Nie było tak? Nie było trefla? Chwila, chwila. Królik, a, to królik księżyc serce. Dobra, nieważne. Królik księżyc serce. Gdzie był królik? Nie. Królik księżyc serce. To był królik? Tak, to był królik. Królik księżyc. Księżyc. I serce. Więc trzeba zapamiętywać dobrze te symbole. Jeżeli się mówi i gra, to jest... i zapamiętuje, to jest troszeczkę ciężej. Jakby się grał i nic nie mówił, to jest już co innego. A nie, tam jest serce. Eee, muszę przejść.
Call me Bob. You're gonna stain my soup!
Przydałby się mi tutaj teraz zagłuszać, no ale już wybrałem jedno, więc no nie da się.
A lot of whores around here. Fuck with me?
Jest.
Ah! Watch the fucking soup!
Śmieszne jest to, że po zeskoku klikałem X, żeby go rzucić szybko, ale no... Nie wypaliło. Teraz ten, żeby się tutaj nie walić pułapki i jest git. No cóż, chociaż dobrze, że nie musimy iść tutaj, kliknąć guzika i się nie wracać. To jest akurat jedyny plus tego, że nie musimy się tam wracać. Akurat trzeba przyznać. Ale chociaż dobrze, że zrobili to z innej strony. Ale też tam jeszcze jeden spawn im został. No i cóż. Ocena, a niestety, ale żebym się zagadał z tymi pułapek dostałem. No i cóż. No bywa. Nie zawsze się dostaje A plus. No i co? Teraz trzeba tylko czekać na kolejne nowe wyzwania. No i co? No i to tyle.